Co robi? Co? Nie oszukuj. Nie oszukuj.
Ja tam zrobię z panoramy, nie z jazdy. Jazdą już wymiotuję.
Tak ja. Wziąłeś wózek liczny. Tak ja.
Halo, halo, nie tak szybko, panie Bufon.
Wujek Andy rzuci ci tutaj telefon. Jak potem będzie zwarował, to wujek ci odpadł.
Proszę?
A, to nie da tego.
Frenchman ze słynnymi playboyami. Bany. Drinkula.
Piórkowski.
Pan o ksywie przyjemności.
Daj mi kija. Daj mi to.
Pan operator.
Pozdrawiam babcię.
Nie wiem, gdzie to będzie leciało.
No i ja nie wiem. Tu jest ten.
Myślisz, że go schowasz tam, tak? Jak oni
Do YouTube'a. Nawet nie wiem, jak się tam umieszczę.
Gotowi do ujęcia. Czekamy. Czekaj.
Gotowość do ujęcia. Jeszcze kończą tutaj maskować zjeżdżalnię.
Zabierz to. Zabierz to.
Może zacząć jednak z kawałkiem tej ściany, co?
Tak.